Drodze.
A czy będzie pan minister Ziobro tutaj tutaj jedzie? Mam nadzieję, że komisja nie ucieknie i nie zdezerteruje tak jak było ostatnio. Natomiast już z ministrem Ziobro wiemy na pewno, że jest bezczelnie łamane prawo w tym momencie, a to zatrzymanie na pokładzie właściwie samolotu pokazuje słabość państwa. Miejsce państwo się kompromituje.
Dlaczego słabość państwa? To chyba dobrze działają służby, skoro udało się y, zatrzymać ministra Ziobrę i sprowadzić to.
Z całym szacunkiem, ale minister Ziobro wczoraj wieczorem w mediach powiedział, którym samolotem będzie leciał, o której godzinie wyląduje. Naprawdę nie trzeba było robić całej tej szopki na oczach ludzi jako taki spektakl medialny. No, pan minister Ziobro przecież mieliśmy okazję w mediach obserwować, powiedział, że może najpierw ludzi wypuścić, bo może się gdzieś spieszą, no i przecież on nigdzie nie ucieknie. No ale chodziło o szopkę, tutaj taki teatr, można powiedzieć, polityczny. To pokazuje słabość państwa, bo tak śmieszno bywa.
A będzie zeznawał y, Zbigniew Ziobro, czy nie?
Przekonamy się za godzinę, co powie pan minister Ziobro. Na pewno muszą ludzie wiedzieć o tym, że ta komisja jest zdelegalizowana, był wyrok Trybunału Konstytucyjnego. Jest postanowienie Trybunału, że nie powinno się podejmować żadnych działań wobec Zbigniewa Ziobro. Jest ten wyrok, to postanowienie nie musi być opublikowane, więc sprawa jest jasna. No ale kwestia ewentualnej odpowiedzialności osób, które zrobiły, co zrobiły, to jest kwestia najbliższego czasu.
Ja zapytałem jeszcze o działania policjantów, bo słyszymy komentarze, że czy zdaniem państwa nie mieli prawa zatrzymywać Zbigniewa Ziobro.
Jest postanowienie Trybunału Konstytucyjnego zabezpieczające, którego nie powinno, nikt nie powinien łamać. Dotyczy to zarówno sędziego, który, pani sędzi, która wydała orzeczenie, jak i tych osób, które dzisiaj wykonywały to orzeczenie, które prezes Trybunału Konstytucyjnego jasno poinformował konkretne organy, co wynika z tego postanowienia. To jest łamanie prawa i to takie bezczelne.
Czy w przyszłości będą państwo próbowali pociągać do odpowiedzialności?
Tak.
Dziękujemy.